Smok Wawelski nagrodą dla miasta z najwyższą frekwencją wyborczą. Jedna z największych corocznych gamingowych imprez przenosi się z Katowic do Krakowa. Zielony audyt pod Wawelem, Stanisław Kracik laureatem Nagrody Dietla i Święto Miasta Krakowa. Tym żyje miasto. Iwona Sitnik-Kornecka, dzień dobry. Czas na Miejski Serwis Informacyjny. Zaczynamy. Smok Wawelski dla miasta z najwyższą frekwencją w drugiej turze. Na początek wybory prezydenckie i Kraków, który zachęca do udziału w głosowaniu.
To będzie specjalny smok, będzie oczywiście jego projekt, będzie jego wykonanie i ten smok powędruje do miejscowości, która będzie miała największą frekwencję. Ten smok z Krakowa, który pojedzie gdzieś w Polskę, być może nad morze, ale niekoniecznie, będzie miał podwójny taki atrybut, czy dwa atrybuty, jeden krakowski, a drugi lokalny z tej miejscowości, gdzie pojedzie.
67,31%. Tyle wyniosła frekwencja w pierwszej turze wyborów. To najlepszy wynik ze wszystkich analogicznych elekcji od 1990 roku. W Krakowie był jeszcze wyższy. Pod Wawelem zagłosowało 75,14% wyborców. 1 czerwca w czasie drugiej tury wyborów prezydenckich lokale wyborcze, tak jak to miało miejsce w pierwszej turze, będą czynne od 7 do 21. Nie zapomnijcie wziąć ze sobą dowodu tożsamości. W przypadku dowodu osobistego wystarczy e-dowód. Intel Extreme Masters, jedna z najbardziej prestiżowych i najdłużej działających serii turniejów e-sportowych na świecie, przenosi swoje rozgrywki z Katowic do Krakowa. Finałowe zmagania odbędą się w lutym przyszłego roku w Tauron Arenie Kraków.
Kraków się w ogóle stara o to, żeby jak najwięcej dużych, fajnych imprez z różnych branż, dużych targów, dużych konferencji odbywało się tutaj u nas w mieście, ponieważ to jest dla miasta po pierwsze promocja, po drugie to jest gospodarka, to są po prostu wpływy z podatków, to jest inwestycja, to jest zmiana marki, inwestowanie w nowoczesną markę, pokazywanie, że oprócz tradycji i kultury, którą oczywiście mamy od wieków, to mamy też branżę kreatywną, mamy też pomysły, mamy też myśl, by Kraków się rozwijał, by nie stawał się jakimś zaściankiem, tylko by inwestował w nowoczesne technologie branży.
Zielony Audyt w Krakowie to zespół do spraw zieleni w inwestycjach miejskich, który właśnie powstał. Jego zadaniem jest tworzenie przyjaznej, zielonej przestrzeni publicznej. Zielone strefy odpoczynku, obowiązek sadzenia drzew wzdłuż ulic i na przystankach, zwiększenie bioróżnorodności zamiast trawników, roślinność cenna przyrodniczo, stosowanie technologii i rozwiązań przestrzennych wspierających długowieczność drzew czy retencja wody opadowej. Tak ma wyglądać praca zespołu Zielonego Audytu, któremu przewodniczy miejska ogrodniczka.
Park Aleksandry gotowy. Oficjalne otwarcie już w najbliższą niedzielę 1 czerwca. Park Aleksandry Północ, bo o ten teren dokładnie chodzi, to zielona przestrzeń wzdłuż ulicy Erazma Jerzmanowskiego. W ostatnim czasie przeszła metamorfozę. Pojawiły się ścieżki, schody terenowe, kładki dla pieszych, a także hamaki i leżaki. Powstały też strefy biocenotyczne, które służą utrzymaniu i podnoszeniu różnorodności biologicznej. Całodobowa ochrona na Zakrzówku. Teren parku i kąpieliska będą patrolować drony, które nie tylko rejestrują obraz, ale też potrafią mówić, ostrzegać i wzywać interwencje. Drony będą pilnować porządku na Zakrzówku przez cały rok, nie tylko w sezonie kąpielowym. Uroczysta sesja Rady Miasta i biało-niebieskie flagi na tramwajach. Tak Kraków świętował Dzień Samorządu Terytorialnego. Pierwsze po II wojnie demokratyczne, wolne wybory samorządowe odbyły się 27 maja 1990 roku.
To jest ten moment, w którym rzeczywiście powinniśmy docenić rolę, sprawczość, zaangażowanie wszystkich samorządowców, wszystkich szczebli, od rad dzielnic aż po Sejm. Ale przede wszystkim to też święto lokalnych społeczności, to święto zaufania mieszkańców do samorządu, to święto demokracji, to święto schodzenia z decyzyjnością niżej i niżej, bo rady dzielnic, ale przecież też budżety obywatelskie, to święto decentralizacji, to święto oddawania wagi decyzji najbliżej mieszkańców.
Stanisław Kracik, zastępca prezydenta Krakowa, uhonorowany Nagrodą Dietla. Nagroda imienia pierwszego prezydenta autonomicznego Krakowa przyznawana jest od 17 lat tym, którzy działają na rzecz dobra wspólnego Krakowa i Małopolski.
To jest w jakiejś mierze dla mnie taka okazja do takiego retrospekcyjnego spojrzenia na siebie, na to, co jakby los mi zdarzył. I myślę sobie, że jedyne, co mógłbym i chciałbym powiedzieć publicznie, to to, że jak się pojawiały jakieś wyzwania, jak Solidarność w 80 roku, jak wybory samorządowe, komitety obywatelskie czy kandydowanie do Sejmu, to nie stchórzyłem. Ja myślę, że jeżeli już za cokolwiek, to być może, że nie za dorobek, ale za odrobinę odwagi.
Święto Miasta Krakowa teraz w serwisie. Zazwyczaj przypada w czerwcu, ale w tym roku świętowanie rozpoczęło się już w maju. Festiwale muzyczne i filmowe, atrakcje muzyczne, wydarzenia plenerowe, pikniki dla rodzin oraz grup sąsiedzkich, Wielka Parada Smoków, spotkanie z lajkonikiem czy kwieciste wianki. Wizytówką święta będą widoczne w przestrzeni miasta biało-niebieskie flagi i iluminacje. Szczegółowy program na kraków.pl. Pamiętajcie też o Dniu Dziecka. W tym roku najlepszym prezentem, nie tylko dla małych, ale i dużych dzieci, będzie niewątpliwie udział w wyborach prezydenckich, więc zróbcie sobie i waszym dzieciom najistotniejszy dziś prezent. Dobrego dnia i do zobaczenia.